Szybki test z matmy. Zatrzymaj film i spróbuj sam, a za chwilę zobaczysz rozwiązanie. Witajcie. Dzisiejsze zadanie dotyczy przedziałów liczbowych z parametrem. Kluczem do rozwiązania jest zrozumienie, kiedy iloczyn, czyli część wspólna dwóch przedziałów, jest zbiorem pustym. W naszym przypadku jeden przedział idzie do minus nieskończoności, a drugi od pewnej wartości do plus nieskończoności. Aby nie miały wspólnych punktów, prawy koniec pierwszego przedziału musi być mniejszy niż lewy koniec drugiego. Ustawiamy prostą nierówność i rozwiązujemy ją, pamiętając o prawidłowym określeniu przedziału dla parametru m. Pamiętajcie, że w tym konkretnym przypadku krańce przedziałów nie mogą się stykać, bo jeden jest domknięty, a drugi otwarty, co oznacza, że mniejszość ostra jest konieczna. Takie zadania są na maturze. Chcesz ogarnąć matmę szybciej i łatwiej? Wbijaj na egria.pl. A teraz wyślij ten film znajomym. Sprawdź, czy oni też dadzą radę.